Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie na kanale Sebastian Rysuje. Tutaj wasz Seba, nietypowy Seba, Sebix, Sebuś, Sebululek. Dziś przychodzę do Was z odcinkiem z kredkami z tej tańszej półki cenowej. Jestem bardzo ciekaw, jestem też bardzo troszeczkę tak zaintrygowany tymi kredkami, ponieważ znalazłem je w supermarkecie za około 30 zł w promocji były i są to kredki, słuchajcie, Bic Intensivity. Kredki z tańszej półki cenowej, które mnie troszeczkę intrygują, troszeczkę mnie fascynują nawet można powiedzieć i trochę mają taką owianą tajemnicę, dlatego że coś tu jest chyba nie tak. Patrząc na mojego nosa do kredek, to te kosztowały tanio i są intensywne. Przynajmniej tak zapewnia producent. I zobaczymy, czy cena idzie w parze z intensywnością i jak to się w ogóle ma. Wiecie, o co chodzi. Przed Wami kredki Bic z firmy Bic, 24 kolory, Intensity. No przecież no. Intensivity. Nieważne. I słuchajcie, tak sobie postanowiłem, że dzisiaj wezmę kolorowankę do tego. Nie będę nimi tworzył swojej pracy. Wezmę sobie kolorowankę i sprawdzimy, czy one się do kolorowania nadają. Bo zazwyczaj pokazuję Wam, słuchajcie, filmy, jak rysuję, że o, tam można coś nimi stworzyć, tymi tańszymi kredkami. Ale zobaczymy, czy właśnie nadadzą się do kolorowanki, a kolorowanki, jak wiemy, mają taki swój specyficzny papier. Niekiedy są fajne, niekiedy są no, różne. Ja tutaj, czekajcie, sięgnę. <laughs> Wziąłem sobie kolorowankę, którą przysłali mi w paczce karandasz. To jest taka zwykła dziecięca kolorowaneczka mała i zobaczymy, czy ona się tutaj nada właśnie do tych kredek. Także zapraszam Was dalej do odcinka. Kredki zapakowane są w zwykłe tekturowe pudełko, szału nie ma, tektura jak tektura, więc się tu rozwodzić nad tym tematem nie będę. Kolorowe, przykuwające uwagę. Widać, że wykonane jest z myślą o dzieciakach. Sama kredka jest trójkątnego kształtu, w całości polakierowana barwą, więc ze znalezieniem koloru problemu tutaj nie będziemy mieli. Kredki są lekkie, wykonane z tworzywa przypominającego drewno. Prawdopodobnie jakaś mieszanka tworzyw, taka pulpa drzewna. Mi osobiście się to nie podoba, ale dlaczego, to opowiem w kolejnej części filmu. Cieszę się, że wybrałem dziś pomysł z kolorowanką, bo gdybym miał stworzyć coś sam od podstaw, to trafiłby mnie najprawdopodobniej szlag. Tak, dobrze słyszeliście.
Mam świadomość, że te kredki są stworzone z myślą o dzieciach, ale trafia mnie, jak producenci nie przywiązują uwagi do tego, by tym dzieciakom się przyjemnie ich używało. Produkt, w szczególności do rysowania czy kolorowania, musi być komfortowy i ma sprawiać, że czy to artysta, czy to po prostu dzieciaczek będzie chciał po nie sięgać. To jest, słuchajcie, priorytet. Nazwa tego produktu mówi nam o tym, że są to kredki o intensywnych kolorach. I tak, tutaj się zgodzę. Jak na firmę Bic, to te kolory są naprawdę mocne, ale to też nie jest taka pigmentacja powalająca. Na ekranie możecie zobaczyć moje dwie ilustracje, które wykonałem na potrzeby tego filmu. Po lewej stronie możecie zobaczyć kredki Bic, a po prawej kredki Lyra Groove Slim. Oba zestawy są w bardzo podobnej cenie i oba zestawy zawierają po 24 kolory, dlatego je ze sobą porównałem. Wyjątkiem jest komfort pracy. Lyrą koloruje się przyjemnie, kredka sunie po papierze miękko, płynnie, nawet po takim z fakturką. Ja tutaj użyłem bloku od Derwenta 165 gramów na metr kwadratowy Drawing and Sketching Paper. Specjalnie nie blendowałem, by sprawdzić, jak sobie kredki poradzą. Jeśli chodzi o działanie, ten wcześniejszy przeze mnie wspomniany komfort pracy, czy nawet intensywność barw, to moim zdaniem Lyra wygrywa. Biki są twarde, owszem, nie połamią się nam, nawet jeśli upadną z biurka. Natomiast ostrzą się bardzo źle. Przez to, że nie są stworzone z takiego prawdziwego drewna, to te wióry się tak strasznie przyklejają do temperówki, w szczególności metalowej. Sprawdziłem też w ostrzałce na korbę i owszem, uzyskamy ostry szpic, jak najbardziej. Kredka się nie rozleci. Za to temperówka? Może. W szczególności gdy ją zapychają te klejące się do freza wióry. Sam rdzeń też jest dziwny. Nie znam dokładnie składu tych kredek, mogę tylko się domyślać, a domniemam, że jest w nich wosk. Bardzo dużo wosku. Za dużo wosku. Przez co tracą one nawet na intensywności tych barw. Pracowało mi się nimi źle, ciężko i topornie. Przez pierwsze dwie warstwy szło jeszcze jako tako. Później już było tylko toporniej i pojawiały się plamy oraz bardzo widoczne linie, których przy kolejnym dokładaniu koloru nie szło zakryć. Działo się tak nie zawsze, tylko w niektórych miejscach. No, nie podoba mi się praca nimi. Robiłem sobie przerwy i niechętnie wracałem do tej prostej ilustracji, bo bolała mnie ręka. I sami zobaczcie, to jest dziecięca i bardzo łatwa ilustracja, bez jakichś wielkich szczegółów. A pracując przy niej tymi kredkami miałem ochotę zostawić to w cholerę, serio. Sprawdzałem czas, jaki mi schodził przy tej pracy i 2 godziny męczyłem ten coloring. Nie liczę oczywiście tutaj przerw. Ale powiem też tutaj o plusach, żeby nie było. Podobały mi się odcienie niebieskości, miały jakby trochę taką miększą konsystencję, przez co przyjemniej mi się nimi pracowało. Łączą się te kredki ze sobą też w miarę okej, ale czy wróciłbym do nich jeszcze raz?
No nie. Pokazałem Wam dziś pracę na dwóch rodzajach papieru. W rysunku kanapki użyłem papieru z fakturą 165 gramów na metr kwadratowy, a w tej kolorowance jest papier gładki 200 gramów miks mediowy. I tak BTW zdziwiłem się, że w kolorowance dla dzieci jest tak dobry papier. Miałem wrażenie, że używam bloku od SMLT Bristol. Na jednym, jak i drugim papierze kredki Bic mnie po prostu, powiem kolokwialnie, rozczarowały. Liczyłem tutaj na serio turbopigmentację i naprawdę fajną pracę nimi. Nie wiem, może ja za dużo wymagam, ale naprawdę chciałem, żeby ta recenzja była naprawdę w porządku. Tak się nastawiłem przy zakupie tych kredek. Chciałbym powiedzieć coś pozytywnego, ale no nie mogę, no sorry Bic. Na koniec dodam tak od siebie zdanie takie do producentów tych tańszych kredek. Bardzo Was proszę, skupcie się. Uważniej dobierajcie produkcję tych kredek. Testujcie, róbcie research, przecież tyle tych produktów jest na rynku. Skupcie się na tych składach i na tym, że produkujecie coś dla dzieci. No kurde, denerwuje mnie takie coś, bo jeżeli twierdzicie, że ten produkt jest naprawdę dobry, to dołączcie jakąś instrukcję, jak nim pracować i na czym nim pracować. I na czym przede wszystkim sprawdzi się ten produkt najlepiej. Na jakim papierze, a może na jakimś kartonie. No nie wiem, no na czym? Napiszcie. Wiem, że nie wszystkim się dogodzi. Ja mam tą świadomość. Ale warto zrobić raz, a porządnie w końcu dobry produkt, a nie milion badziewia, które w moim mniemaniu nie są odpowiednie absolutnie do kolorowania dla dzieci. Jak mnie, starego chłopa, boli ręka przy pracy tymi kredkami, to co w przypadku najmłodszych użytkowników? Z tym pytaniem zostawiam Was wszystkich dzisiaj i oglądających mnie widzów i producentów. Naprawdę, bo ja już powiem Wam szczerze, że czasami przy takich testach kredek, przy takich recenzjach tych tańszych kredek, ja mam po prostu czasami dosyć. Mam też takie momenty, w których jestem już w trakcie tego, na przykład coloringu i naprawdę nie chce mi się tego robić. Serio. Nie to, że po prostu jestem leniwy czy coś, bo nie, nie o to tu chodzi, tylko tak się tym źle pracuje, że się po prostu odechciewa. I mówię, mi, staremu chłopu, jakiemuś tam hobbyście, tak, który coś tworzy już od bardzo dawna, się nie chce. A co dopiero takim dzieciaczkom, które gdzieś tam są nakręcone, żeby rysować, żeby kolorować, żeby twórczo coś tworzyć i biorą takie coś do ręki i po pół godzinie ich tak boli ręka, że im się w ogóle nie chce rysować. No to jest takie trochę, kurczę, moim zdaniem No moim zdaniem, powiem kolokwialnie, takie zniechęcanie młodych dzieciaków do tworzenia. I to mnie najbardziej boli w tych recenzjach, jak robię. Naprawdę, to najbardziej kuje mnie w serce. Ale dobra, to by było na tyle, już się więcej nie rozgaduję. Jeżeli Wam się ten film spodobał, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z materiałami, które tu dodaję. Zostawcie też lajka pod filmem, no i komentarz i swoją opinię. Może używaliście tych kredek i co Wy sądzicie, bo może tylko mi przeszkadza, może są osoby, które lubią te kredki. Dajcie znać. To by było na tyle, trzymajcie się i elo.
When I'm up through the night, I can't turn down the noise, tear all the words out of my mind. About who I'm supposed to be, I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away, they were simpler times.